Ja może o takiej trochę mniej przyziemnej rzeczy. Jak wiecie, już praktycznie rok codziennie modlimy się z naszym zeszytem. Ja też postanowiłem to robić, a tego nie lubię, bo musiałem przestać po swojemu, zacząć robić tak, jak to jest w zeszycie. Zostawić swoje czytania, swój styl, a przyjąć ten styl z zeszytu. Mówię, dobra, Panie Boże, to ja będę czytał te czytania, ten psalm, to rozważanie, które tam jest, będę się tym modlił, ale w zamian Ty spraw, aby to słowo do mnie mówiło, abyś Ty do mnie mówił, aby to słowo było żywe dla mnie. Wiecie co? Stało się tak, że Pan Bóg do mnie mówi. Nie ma takiego dnia, żeby to słowo było dla mnie jakoś martwe, puste słowo, żeby mnie coś nie dotknęło, chociażby krótki fragmencik. Przyznaję się, że był taki dzień, kiedy czegoś takiego nie było. Zastanowiłem się, czemu tak nie jest. Ano, bo ja chciałem sobie przez te czytania przelecieć, odbyć, żeby sobie to było. I wtedy no, ktoś zlekceważony nie za bardzo chce się do nas odzywać. Czyli ja nie chciałem przyjąć, ale chcę oddać Bogu chwałę za to, że On do mnie codziennie mówi żywe słowo, które we mnie żyje. Chwała Panu.